Najmilsi, piękne jest dzisiejsze pierwsze czytanie i dość dobrze łączy się z Ewangelią, którą przed chwilą usłyszeliśmy, a Ewangelia jest nam doskonale znana. Myślę, że prawie zacytowalibyśmy ją na pamięć. Jest często czytana w roku liturgicznym. Jest to obraz, który jest nam znany, często powtarzany, chociażby wtedy, kiedy mówimy modlitwę Anioł Pański, którą tak mocno też rozpowszechnił Jan Paweł II wśród nas. Zacznę od tego, co mówią słowa Apokalipsy. Zwykle traktujemy je jako trudne, jako takie, z którymi mają problemy egzegeci, teolodzy, jak je do końca zrozumieć. Trudna Apokalipsa, trudne proroctwa. A dziś mamy takie bardzo przyjazne, bardzo piękne i bliskie nam słowa. Piękne porównania również, które święty Jan czyni, ażeby nam przybliżyć obraz Boga. Relacja między Bogiem a człowiekiem. W ogóle warto wspomnieć, że nasza religijność, nasza wiara, to wszystko, co jest związane z kultem, z drogą do zbawienia, to jest tak naprawdę budowanie relacji. To słowo budowanie relacji jest dość modne we współczesnym świecie, bo wtargnęło w różne dziedziny życia. Również w takich zwykłych, przeciętnych zakładach produkcyjnych, firmach również mówi się o budowaniu relacji. I czemu to wszystko ma służyć? Temu, żeby osiągnąć jakiś efekt, żeby mieć jakiś zysk. I my pomyślmy również w podobny sposób o naszej religijności, żeby to budowanie relacji z Bogiem było dla nas korzystne. Apostołowie nie bali się zadać takiego pytania: Panie, a co my z tego będziemy mieli? Zostawiliśmy wszystko. Niektórzy zostawili swoje domy, zostawić żonę, zostawić dzieci, pójść za Chrystusem i co my z tego będziemy mieli? I dzisiaj w tej Apokalipsie częściowo słyszymy odpowiedź, w zasadzie pełną odpowiedź, co my z tego będziemy mieli z właściwego budowania relacji z Bogiem. Ujrzymy coś, co jest przepiękne. Jeżeli chcemy mówić o pięknie, to piękna jest świątynia, piękna jest przyroda, ale ten tekst pisał mężczyzna. Może być coś piękniejszego od kobiety, pięknie przystrojonej? Wydaje się, że nie.
Że jest to piękno, które tak Bóg ukształtował, że dał wyraz również to w różnych tekstach Pisma Świętego, nawet w jednej księdze poświęconej przede wszystkim pięknu kobiety. Chodzi tu o pieśń nad pieśniami. Warto do niej też zajrzeć, żeby sobie poszerzyć kontekst tych słów, które słyszeliśmy dzisiaj. Nie wiem, czy nie przemknęły nam te słowa mimo uszu otwartych, mimo serca otwartego, ale czasem zmęczenie, to, które przeżyliśmy, usadowienie się w ławce powoduje to, że zanim jest właściwa percepcja naszego rozumu, to już nam słowa gdzieś tam przemykają. Posłuchajmy. To Nowe Jeruzalem jest przystrojone jak oblubienica zdobna w klejnoty dla swojego męża. Relacja oblubieńcza, relacja małżeńska jest bardzo często przywoływana jako wzór relacji między Bogiem i człowiekiem. <clears throat> I co dalej będzie? Co będzie się działo w tym królestwie, o którym mówi Jezus Chrystus, o którym mówi dzisiaj święty Paweł? I Bóg zamieszka z Jego ludem i będzie Bogiem z nimi. Warto zwrócić uwagę na to określenie będzie Bogiem z nimi, nie będzie Bogiem nad nimi. Zwykle jeżeli mówimy o Bogu, nawet jeżeli myślimy w wielu innych religiach, Bóg jest zawsze nad człowiekiem. Mimo że jest nad nami, to jednak uniża się. To, co my słyszymy w Ewangelii, to, co zrobił Jezus Chrystus, to, co Bóg robi wobec nas, to jest uniżenie się. Jest to ukorzenie się przed człowiekiem. My nie zasługujemy na to, żeby Bóg był z nami, żeby zasiadł z nami do tego samego stołu. W wielu instytucjach, również w seminariach, jest, czy w instytucjach kościelnych, w seminariach, jak ja wiem, czy w naszym jak było, zwykle jest taka hierarchia przy stole. Czasem stół, ten taki ważniejszy, profesorski, jest zupełnie oddzielnie, a stół dla tych, którzy jeszcze gdzieś tam się formują, jest oddzielny. Dawniej bywało tak, że posiłki były też inne na jednym stole, inne były na tym stole. Dziś to jakoś się coraz bardziej wyrównuje, coraz bardziej te stoły się łączą. A w Królestwie Niebieskim, o dziwo, Bóg zasiada z nami przy tym samym stole. A jeżeli chcielibyśmy rozszerzyć to, co dzisiaj tutaj słyszymy, to okaże się, że jeszcze będzie nam usługiwał.
Wyobrażacie sobie to? Bóg, który zasiada z nami przy jednym stole, można powiedzieć, korzystając z tego wszystkiego, co nam przygotował, będzie nam usługiwał. Do każdego z nas podejdzie, przed każdym się ukorzy, przed każdym okaże swoją miłość i będzie rozpościerał przed nami te wszystkie dobra, jakie nam przygotował. Ale jakie, tego nikt nie jest w stanie powiedzieć. My znamy tylko takie zajawki, takie błyski. Nie wiem, z tych, którzy przeżyli śmierć kliniczną, mówią o jakimś pięknie, o przedziwnej jasności, o postaci, o kimś, kto nawiązuje dialog, z kimś rozmawia i nie chce się już wracać. Czyli to jest miejsce i relacja taka, której człowiek już nigdy nie chce opuścić. A czym jest nasze życie? Życie nasze przemija przed nami. Myślę, że dzisiaj tak też czytając to Słowo Boże, patrząc na drogę, jak szedłem na tej pielgrzymce, nie wiem, czy czasem sobie tak nie spojrzymy pod siebie, czy tuż przed siebie, żeby zobaczyć, jak ten asfalt cały czas, czy ta leśna dróżka cały czas przemija, cały czas, mimo że podobna, cały czas jest inna, ale to zostaje wszystko za nami. Przechodzimy i coś zostaje za nami. A to miejsce i ten cel, o którym mówią dzisiejsze słowo, jest miejscem, przy którym my się zatrzymamy. I też nasza pielgrzymka symbolizuje w pewien sposób to, o czym dzisiaj mówi słowo. Idziemy, jesteśmy strudzeni, jesteśmy zmęczeni, staniemy przed wałami Jasnej Góry i ktoś powie, pielgrzymka się skończyła. Pielgrzymka ulega rozwiązaniu. Ja tego nie mogłem pojąć, jak byłem pierwszy raz w 1983 roku na pielgrzymce wrocławskiej i przewodnik wtedy, kiedy podeszliśmy pod wały, mówi, rozwiązuję pielgrzymkę. Doszliśmy do celu. Ja sobie pomyślałem, jak? No przecież jeszcze pod obraz musimy podejść, jeszcze msza święta ma być. Już rozwiązane? No tak, doszliśmy do celu. Dotarliśmy do tego miejsca, które chcieliśmy osiągnąć. I już nic więcej nie będzie. I to jest najważniejsze. Właśnie to miejsce dotarcia. I wtedy już nie jest ważna droga, nie jest ważny ból, nie są ważne łzy, które w ciągu życia ronimy z różnych powodów. Czasem z powodów własnych, osobistych, czasem z powodu naszych bliskich. I zobaczmy, jaki tu jest obraz Boga, który troszczy się o nas. On będzie Bogiem z nami i otrze z oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie. Warto sobie ten obraz przyswoić. Jak my reagujemy, jak ktoś na przykład płacze? Dziś podajemy chusteczkę higieniczną i jeszcze to w taki sposób, żeby jej nie dotknąć, prawda? Żeby ktoś sobie wziął i otarł łzę. A może warto by było uczynić to przez dotyk miłości.
Otrzeć tą łzę, tak jak to czasem możemy zobaczyć na filmie. W naszym życiu coraz rzadziej pojawiają się gesty miłości, takie, w których jest dotyk, ale dotyk miłości. Dziś jesteśmy bombardowani przez dotyki złe i mówi się zły dotyk, zły dotyk, niech cię ktoś tylko dotknie. A w obcowaniu z Bogiem mówimy o dotyku miłości. I Bóg nas dotyka, i Bóg ociera nam łzy. Pomaga nam iść, pomaga nam kroczyć i jeżeli nawet ze łzami wejdziemy do Królestwa Bożego, to tam będzie to ostatnie otarcie łzy. I ta łza zostanie w rękach Bożych. Ona zostanie z nas zdjęta. To jest też pewien symbol zdjęcia z nas wszelkich ciężarów, z jakimi idziemy do Królestwa Niebieskiego. Też można by powiedzieć, no tak, ładna teoria, prawda? Ale życie jest życiem. Jak to osiągnąć? Jak to zrobić? Mam taką nieodpartą refleksję, że jednym z zasadniczych powodów, z powodu których my nie potrafimy Boga właściwie dostrzegać i wybierać tej właściwej drogi i cieszyć się z kroczenia, tak jak idziemy na Jasną Górę, jest wiele różnych trudności. <clears throat> Nie wszyscy z nas potrafią się z tego cieszyć. My się buntujemy często. I też nie potrafimy się cieszyć z drogi prowadzącej do Królestwa Niebieskiego. Buntujemy się często wobec Boga. Ale jak to zrobić, żeby się nie buntować? Jak to zrobić, żeby ujrzeć Boga jako tę piękną oblubienicę przyozdobioną w klejnoty? Taką, w którą tylko chciałoby się patrzeć i mówić, nie ściągaj tego, nie zdejmuj tego, bo pięknie wyglądasz, oby to trwało jak najdłużej. Tym powodem jest to, że nie potrafimy się modlić. Tak naprawdę święty Paweł nawet pisze, że gdybyśmy <clears throat> poznali dar jedności z Bogiem, gdybyśmy poznali do końca i odczytali ten dar modlitwy, niepotrzebne by nam było nauczanie, niepotrzebne by nam były katechezy, bo już mielibyśmy Boga w swoim sercu. Co więcej, niepotrzebne by nam były przykazania. I to, co mówię, nie jest zuchwałością, bo to są słowa z Pisma Świętego, biblijne. Bo jeżeli żyje we mnie Chrystus, ten, który jest tak pięknie opisany, to czy ja mogę zrobić jakieś zło? Czy mogę źle patrzeć na drugiego człowieka? Czy mogę go dotykać w niewłaściwy sposób bez miłości? Wtedy będę starał się robić wszystko tak jak Chrystus, o którym napisano w Ewangelii, że spojrzał z miłością. Do niego różni ludzie przychodzili, najczęściej obarczeni grzechem, według nas źli, którzy zasługiwali na karę. A on zawsze potrafił spojrzeć z miłością. I tak patrzy z miłością na każdego z nas. Spójrzmy na Maryję, bo ten obraz jest dla nas bardzo ważny. Jeżeli chcemy się dobrze modlić, to trzeba być, czy przyjąć taką postawę, jaką przyjęła Maryja. Jeżeli klękamy do modlitwy w swoim domu, to czy czujemy obecność anioła stróża?
Czy czujemy obecność świętych, którzy nas otaczają? Czy czujemy obecność swojego patrona? Czy czujemy, że jesteśmy przed majestatem Bożym, ale tego Boga, który nie jest wysoko na niebiosach, ale tego, który przychodzi do mnie i chce również trwać z nami w modlitwie. Co więcej, chce nam coś dobrego przekazać. Czasem my nie czujemy tego kontekstu modlitwy i mówimy, że mam odmówić modlitwę. Odmówiłem, bo to jest obowiązek jakiś. Jeżeli tylko tak będzie, to nigdy nie zrozumiemy tej wielkiej miłości Bożej tutaj na ziemi. Będziemy takimi niewolnikami po części. Ale bez miłości, bez odzewu miłości tego, którego pragnie Bóg, nie wymaga, pragnie. Pragnie i nas do tego zaprasza. I zauważmy, że Maryja, kiedy trwała tak na modlitwie i przyszedł do niej anioł, ona go rozpoznała. Nie miała wątpliwości, że jest to posłaniec Boży. I jej odpowiedź: oto ja. Takich odpowiedzi w Piśmie Świętym jest więcej. Oto ja, poślij mnie. Amen.